Cześć, siemano, ja jestem Ghost, a to jest kolejny odcinek kariery Watford. Wracamy do Ligi Angielskiej. Na początek mam dla Was mecz z Crystal Palace, który oczywiście gramy na żywo. Przywitanie zawodników, ale to pominiemy. Składy powinny być, a tutaj jakaś ciekawa statystyka. Cztery najwięcej stracone bramki, super. Ale nie przedłużając, myślę, że już zaczniemy tą rozgrywkę. Dobre przejęcie Gallo. Ten Berghuis dostał piłkę na wolne pole. Dośrodkowanie i czemu tego nie strzelał z pierwszej piłki? Tu powinna być bramka. A tak, podanie do bramkarza. Behrami. Oj, tu był sfaulowany i prawdopodobnie jeszcze będzie kontuzja, gdyż tak nieciekawie wyglądał ten faul, ale zobaczymy jeszcze na powtórce. No i ładnie tutaj skasowany. Zobaczymy, czy będzie kontuzja, czy, czy obędzie się. Chyba nie będzie. To, to dobrze. I Barbo. Jest bramkarz. Myślę, że będę w środek uderzał, ale to nie jest Ultimate Team, czy w ogóle jakaś rozgrywka online, gdzie dziewięćdziesiąt procent strzelających strzela właśnie w środek bramki. Tutaj ja zawsze staram się uderzać jakiś to róg. Dobrze. I jest piękna koronkowa akcja. I strzelcą bramki chyba Rabiot. E, młody zawodnik, którego wypożyczyłem z P S G. Tak, to prawdopodobnie on, ale zobaczcie to podanie, naprawdę klasyk tutaj. Świetne rozegranie piłki. I strzelcem bramki, tak, Rabiot, tak jak mówiłem. I wychodzimy już na dwubramkowe prowadzenie. Danny, Neom. Sam tutaj wbiega w pole karne. Ale wykłada i, i Gallo. Nie sądziłem się, że to podanie przejdzie, ale ten strzał też mierny. I Drągowski broni. Jeszcze dobitka. Nie ma na szczęście. A i oblężenie bramki mojej. Wybijmy tą piłkę w końcu. Drągowski łapie. Koniec tego spotkania, wygrywamy dwa do zera. Niepotrzebna czerwona kartka, ale to na szczęście nie zmieniło wyniku i obrazu gry.
Okej, dodałem tutaj trening. Zobaczymy w ogóle, co on tutaj da. Bardzo inwestuję tutaj w Drągowskiego, już ma siedemdziesiąt cztery, ale czy będzie miał siedem? Teraz ma siedemdziesiąt cztery dopiero. Także on bardzo szybko się rozwija i co mnie cieszy, tutaj zawodnicy inni też całkiem, całkiem. Drugim dzisiejszym spotkaniem jest mecz z Bournemouth, a więc drużyną Boruca, a więc Beniaminkiem Premier League, który awansował w ubiegłym sezonie właśnie do tej klasy rozgrywek. My jesteśmy na czwartym miejscu, mamy trzynaście punktów, a przeciwnicy są na siedemnastym. Dosyć ciekawe strojem wybrałem. Jak widzicie, ten stadion jest chyba nawet dokładnie odwzorowany, tak jak jest w rzeczywistości. Te właśnie, jak mogliście przed chwilą zobaczyć, plakaty, takie obrazy w tle na stadionie, no to są z realnego stadionu właśnie Bournemouth. Boruc jest na ławce rezerwowych, a więc gramy i nie przedłużamy, gramy. Nie, niedobrze i niecelny strzał, ale jest groźna sytuacja. Zawodnik Bournemouth w ataku i Drągowski musiał interweniować. Zbyt dużo sobie pozwalają ostatnimi czasy pod moją bramką. I Drągowski broni. Kolejna groźna sytuacja przeciwników. Super, tracimy gola. W końcu tak się musiało zdarzyć, bo naprawdę e, atakowali cały czas i za bardzo nie, nie mam nic do gadania. Czy teraz nie wiem, dlaczego tak Drągowski wyszedł. Dalej pomińmy to już, bo zobaczcie, dośrodkowanie e, z rzutu rożnego. Tak, i Drągowski nie wiadomo, co na tym przedpolu robił. Piłka go minęła i, i, ciu, i wpadło. No i, i tyle z jego interwencji w tym, przy tej sytuacji. Dobra sytuacja, Rabiot. Rabiot. I obok słupka wychodzi piłka. E, czy na rzut rożny? Chyba rzutu rożnego nie ma. Dobra, piłka Stendera i Luta i broni bramkarz. No teraz dwie sytuacje z mojej strony, ale nic nie chce wpaść, ale walczymy dalej. Wjechał mi w pole karne. Dobrze. To.
I Drągowski parada na koniec tego spotkania, które prawdopodobnie przegram, bo piłka chodzi jak po sznurku, a ja sobie biegam tylko od zawodnika do zawodnika. Jeszcze dośrodkowanie rzutu rożnego i koniec tego spotkania. Tak jak mówiłem przed chwilą, przegrywamy jeden do zera. Ej, no drużyna po prostu Bournemouth była po prostu lepsza. I co tu dużo ukrywać, przegrałem. Ale to nic, zapominamy o tej przegranej już sprzed chwili i gramy z Arsenalem u siebie. Kolejny mecz u siebie, więc powinniśmy zrobić ten stadion naszą twierdzą i po prostu dokopać Arsenalowi, jak to już nam się udało w tym sezonie. Eee, nadal mamy cztery, czwarte miejsce, o jest czwarte, źle patrzę. Spadliśmy na siódme miejsce, Arsenal skoczył za to na czwarte i musimy po prostu wygrać te spotkanie. Będzie ciężko, ale mam nadzieję, że się uda. Dobre podanie i ponad bramką, ale był jeszcze spalony, więc i tak ten gol nie zostałby uznany, ale całkiem, całkiem ta akcja. Dobre przejęcie. Będzie sytuacja sam na sam. Gallo czy Petr Czech? I Gallo czy Petr Czech? I Gallo wykorzystuje takie sytuacje. Petr Czech bezradny. Błąd defensywy Arsenalu wykorzystujemy bez skrupułów, chociaż tutaj już mnie gonili, ale zszedłem tutaj do boku i ładnym strzałem obok słupka, obok ręki Petra Czecha i wychodzimy na prowadzenie z Arsenalem, co jest bardzo dobrą wiadomością. Dobrze, Berghuis przejął tą piłkę. Berghuis, Berghuis, jeszcze raz on zablokowany. Wpadnie piłka, co tu się dzieje? Jeszcze trochę i by samobój był. Sanchez, czy go dogonię? On jest piekielnie szybki. Sanchez, Sanchez, wyjdź. I <laughs> Drągowski uratował tutaj naprawdę naszą skórę przed utratą bramki, ale jeszcze jest... Nie, nie ma rzutu rożnego. Tak, obrońca tutaj w ataku nawet się zebrał. Stendera. Dobrze, Rabiot. I Barbo. I Barbo. Pięknie. I Denej dwa do zera. A więc dobra zmiana z, z mojej strony, bo napastnik, którego wprowadziłem za napastnika, również strzela bramkę i to mam nadzieję decydującą w tym spotkaniu. E, oby nic złego już się nam nie przytrafiło, ale piekielnie dobrze wyprowadzony kontratak. Jeszcze tutaj Ibarbo podaje i Denej bez skrupułów kolejny raz. E, w ostatnim czasie właśnie chyba on też coś strzelił, także zdobywa bramkę na dwa do zera.
No super, nic złego się nie może stać, a tutaj klepu, klepu, podanie, główka Flamini dwa jeden. Super. No zobaczcie sobie, niby nic, podanie, podanie z pierwszej i obrońca Prudl nie zdążył zainterweniować. Dobre podanie, Rabiot i obok bramki mogło być już naprawdę szybka odpowiedź mogła być, ale zobaczcie, obok bramki tutaj ledwo piłka obok słupka przeszła i naprawdę niewiele brakowało. Dobre przejęcie. Złamanie do środka cały czas Denny. Koniec tego spotkania, wygrywamy dwa do jednego, chociaż pod koniec tego spotkania zaczęło się robić naprawdę gorąco. Straciliśmy jedną bramkę, ale już nie daliśmy sobie wydrzeć tego zwycięstwa i widzicie, z Bournemouth przegrałem, a tutaj z Arsenalem potrafię wygrać, więc muszę tą formę ustabilizować. Ale to już w kolejnych odcinkach. Ja Wam dziękuję za oglądanie, oceniajcie, komentujcie, wbijajcie na Facebooka, pokażcie, że tutaj oglądacie te filmiki. Ja Wam jeszcze raz dziękuję, do usłyszenia w kolejnych filmach. Tu był Ghost, na razie, cześć!